Godzinny rejs do Doliny Rospudy rozpoczyna się w porcie w Augustowie, rzeką Nettą do jeziora Necko i jezioro Rospuda. Tam przy Gołej Zośce zawracamy i wracamy tą samą drogą. Myślę, że walorów przyrodniczych Doliny Rospudy nikomu przedstawiać nie trzeba, więc nawet specjalnie Was do tego rejsu zachęcać nie będę. Myślę, że każdy z Was wie, że jest to piękne miejsce. Tu widzicie Gołą Zośkę właśnie. Rejs jest na tyle krótki, że nie zdążą się znudzić nawet małe dzieci, a widokowo jest bardzo fajne. Statek jest duży, może pomieścić dwustu pasażerów, a w trakcie rejsu załoga opowiada o historii rejonu, o tym, co mijamy, co widzimy za burtą. Chętnie odpowiadają na pytania, więc warto się udać w ten rejs i zobaczyć Dolinę Rospudy z wody.